Witajcie w kuchni Lidla, pora na obiad, a dokładnie na dal z czerwoną soczewicą. Zaczynam od pokrojenia cebuli na piórka. Pamiętajcie, aby garnki żeliwne przed wrzuceniem do nich składników mocno rozgrzać. Oczywiście możecie użyć zwykłego garnka z grubym dnem. Zamach na mnie w kuchni Lidla. Na dno takiego rozgrzanego garnka wleję zaraz oliwę i podsmażę na niej pokrojoną w piórka cebulę, a następnie czosnek drobno siekam. Na oliwę wrzucam cebulę i czekam, aż się zeszkli. W momencie, w którym cebula się zeszkli, dodaję czosnek, płatki chili, garam masala i kurkumę. Następnie prosto do garnka ścieram świeży imbir. A teraz pora na najważniejszy składnik mojego dal, czyli czerwoną soczewicę. Ona ma tą przewagę nad innymi, że robi się ją ekspresowo. Szybko się ją gotuje, jest pożywna i treściwa, no a przy tym pięknie wygląda. Przypominam Wam teraz przepis na zupę z czerwonej soczewicy. Dodaję soczewicę, krojone pomidory z puszki oraz bulion warzywny. Garnek przykrywam pokrywką i gotuję około 15 minut. Teraz mogę zająć się pozostałymi świeżymi składnikami. Pomidorki koktajlowe kroję na pół, a Was odsyłam do playlisty z pomysłami na obiad. Kolendrę siekam. Soczewica już się ugotowała, także odkrywam pokrywkę i dodaję mleczko kokosowe, które nada daniu kremowości i załagodzi smak ostrych przypraw. Teraz dodaję świeży szpinak i pomidorki. I teraz tak, jak długo gotować dal? Do momentu, w którym szpinak zwiędnie. Dodajcie kolendrę i pyszny, szybki obiad gotowy. Jeżeli chcecie więcej szybkich obiadów, to piszcie w komentarzu, co najchętniej widzielibyście, co najchętniej oglądalibyście w naszej kuchni. Gotowy dal podaję z ryżem jaśminowym. To mój ulubiony i tego polecam Wam użyć. Na koniec ozdabiam danie posiekaną kolendrą. Pamiętajcie, że tylko u nas sprawdzone, pyszne, proste i wyjątkowe przepisy. Za to należy się subskrypcja. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciekawe, co przygotuję.